Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć Rozporządzenie Ministra Finansów i Gospodarki punkt pierwszy z dnia dwunastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zmieniające rozporządzenie w sprawie rozkładu czasu służby funkcjonariuszy Służby Celno-Skarbowej na podstawie artykułu sto osiemdziesiąt dziewięć ustawy dwadzieścia ustawy z dnia szesnastego listopada dwa tysiące szesnastego roku o Krajowej Administracji Skarbowej Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt pierwszy zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy w rozporządzenie Ministra Finansów z dnia dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie rozkładu czasu służby funkcjonariuszy Służby Celno-Skarbowej Dziennik Ustaw pozycja punkt czwarty po paragraf osiem dodaje się paragraf A w brzmieniu. Paragraf A do czasu służby wlicza się także przypadający poza wyznaczonymi godzinami rozpoczęcia i zakończenia służby czas podróży służbowej, w którym funkcjonariusz posiada broń służbową, z wyłączeniem okresów realizowania prawa do wypoczynku. Paragraf punkt drugi do wliczania do czasu służby funkcjonariuszy Służby Celno-Skarbowej czasu podróży służbowych rozpoczętych przed dniem wejścia w życie niniejszego rozporządzenia stosuje się przepisy dotychczasowe. Paragraf punkt trzeci rozporządzenie wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia. Minister Finansów i Gospodarki A. Domański punkt pierwszy Minister Finansów i Gospodarki kieruje działem administracji rządowej myślnik finanse publiczne na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punktu trzy rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Finansów i Gospodarki Dziennik Ustaw pozycja punkt siódmy.